Ale dopiero stosunkowo niedawno zaprzyjaźniłam się z frezarką i frezami ceramicznymi. Na marginesie, jak często należy je wymieniać, oraz diamentowymi. Diamentowe, no wiadomo, się tępią dość często, w zależności oczywiście od ilości klientów, więc tak dla siebie w domu, jak pracujesz tylko so-, na sobie, no to tak po kilku miesiącach dopiero warto było wymienić. Ceramiczne to samo. Ja miałam porównanie z frezami karbidowymi i ceramicznymi, kiedy pracowałam w salonie, więc był przemiał klientek i w, z dnia na dzień wręcz te frezy tępiały. Ale tego nie wie osoba, która tylko na ceramicznych pracuje, frezach i tylko na sobie, czy tam paru jeszcze oso- osobach innych. I to się tak rozciąga w czasie, więc tego stopniowego zaniku ostrości tak nie widać gołym okiem, w cudzysłowie oczywiście, bo tego nie widać gołym okiem. Robi się to, robi się to. <laughs> Odczuwa się to w czasie pracy, po prostu się zaczyna pracować coraz to dłużej i człowiek zachodzi w głowę, co ja robię źle, co się takiego dzieje, że, że jakoś mi to nie idzie, no po prostu frezy się stępiły. Taka, taki, taka zagwozdka. Dużo osób, osób o tym po prostu nie wie, że po prostu tępym frezem frezując albo tępszym pracujesz dłużej.